Hejka, dzisiaj przepyszne danie jednogarnkowe. Makaron z cukinią, boczkiem i pomidorami. Zaczynamy! Na zimną patelnię wrzucamy pokrojony w kostkę boczek. Dodajemy obrane i pokrojone pomidory, posiekany szczypiorek oraz startą na grubych oczkach cukinię. Solimy, pieprzymy, przykrywamy i dusimy przez 10 minut na małym ogniu. Dodajemy czosnek, wszystko dokładnie mieszamy. Na tym wszystkim ląduje surowy makaron. Przykrywamy, dusimy kolejne 10 minut. Następnie wszystko mieszamy, przykrywamy, dusimy kolejne 5 minut. Dodajemy serek śmietankowy, koncentrat pomidorowy, świeżą natkę pietruszki, wszystko dokładnie mieszamy, dusimy przez kolejne 2-3 minuty i bęk, przepyszny makaron tagliatelle z cukinią, pomidorami, serkiem śmietankowym oraz boczkiem ląduje na waszych stołach.